Cześć kochani, idziemy na hasioki. Jak to robi flaming, jak to robi zawodowy, to może ja pójdę. Zobaczymy, co można zobaczyć w kontenerach lub na śmietniczkach. Kochani, stacja pierwsza. Widzimy jakiś harnaś. O, harnaś tu. O, bo tu jest, tak. O, ona stacja. O, widzicie, jest. Good, widzicie. Tam jest. Stacja druga. Widzimy też, jest kolejny stoi kontener. Zobaczymy, co tam jest. Kochani, stacja druga. Co tu mamy? Jakieś tam pierdoły. Mamy jakieś złomy, kochani. Jakieś takie typu rzeczy. To co? Bierzemy to, kochani, i pakujemy. Więc tak, mamy tu kabelek, miedź, aluminium, radio. I coś chyba znajdziemy ciekawego, kochani. Patrzcie, to jakieś ajzolki. O, jakiś grzejnik. Bierzemy to wszystko. Kolejny kontener. To widzimy. Kabelki są puste. Wszystko obrane. Więc nic tu nie ma takiego. Niestety. Ale hasioki są. Wszystko obrane. No idziemy sobie. Mamy kolejny kontener. Co tam mamy? Ciekawego za, me za metale. Chyba nic, kochani. Nie ma. Chyba nie ma nic. Nie ma nic. Idziemy dalej. Jest kolejny, kolejny kontener tu jest, kochani. Tu nie ma nic.
Tutaj szukamy jakichś kabelków z miedzi, aluminium. Jest, kochani, jest. Do woreczka. Dalej, coś ciekawego się przyda. Mamy rurkę jakaś. To nie. Też nie ma nic. Wybaczcie dzisiaj za technikę kręcenia, ale to taka jest dziwna, ale wszystko kolejna szybeczka, kochani. Patrzcie. O. Coś jest. Idziemy dalej. Patrzcie. Kochani, już kończyłem szukanie tych złomu. Coś tam udało się znaleźć, więc wyjście udane. Myślę, że to będę robić częściej, bo znajduję fajne rzeczy, fajne ajzolki. Pokażę wam to, co, to, co uda się znaleźć. Pozdro Farming, Mustafa, zawodowy, Zbiru, Wojtek oraz inni, którzy oglądają mój kanał. Może zrobię podobny wypad w Toruniu na hasioki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do zobaczenia. Hej! Więc tak, dzisiaj hasioki mamy tak, mamy oczywiście kabel miedziany, mamy tu aluminium, mamy jakiś tu izol, mamy jakąś rurę aluminiową, mamy tu jakiś magnetofon z jakimś izolikiem, mamy coś tam po grzejnikach. I tu mamy dzisiejsze rzeczy. Mam nadzieję, że odcinek się podoba, dzisiejszy taki niezapowiedziany. Hejka.